Dzień dobry, witam, witam. Mam nadzieję, że za momencik zobaczycie, że nadaję na żywo. Z tej strony Mariusz. Dzisiaj piąty filar. Piąty filar, czyli zdrowie psychiczne. Jak wiesz, w projekcie Odmładzanie na surowo naszą drogę do zdrowia podzieliliśmy na pięć takich elementów. Pierwszy to jest odżywianie i dużo programów i informacji znajdziesz na temat odżywiania. Drugi to będzie oczyszczanie naszego organizmu. Trzeci to będzie naprawa, jak nasz organizm się naprawia. Nie jak ktoś nas może naprawić, ale jak możemy się sami naprawić. Czwarty to będzie sprawność fizyczna, a piąty to będzie właśnie zdrowie psychiczne. I dzisiaj Dzień Mamy. I powiem Ci, że jestem z lekkim poślizgiem, ponieważ chyba z pięć razy zmieniałem dzisiaj temat, ponieważ pragnę jak najbardziej zbliżyć się do wszystkich mam, które mnie w tym momencie oglądają. Pozdrawiam oczywiście wszystkich tatusiów, ale może uda nam się razem połączyć dzisiaj i podziękować naszym wszystkim serdecznym mamom za to, że jesteśmy tutaj. Bo tak naprawdę co może być piękniejszego niż to, że możemy się razem spotkać? Co może być piękniejszego, że możemy żyć, możemy oddychać, możemy mieć wszystko, co nas otacza. I jakby to było, jakby nie było naszej mamy? Czy byśmy tutaj mogli dotrzeć na to, do tego życia? Wiele z nas, wielu z nas podziękuje dzisiaj swojej mamie za to, że jest, podziękuje, zadzwoni do niej, spotka się z nią. My zabraliśmy swoje mamy tutaj do Hiszpanii, żeby do nas przyjechały na Dzień Mamy, aby to uczcić. Także dzisiaj spędzimy, mam nadzieję, cudowny dzień. Natomiast zainspirowało mnie to, co dzisiaj podczas składania życzeń każda z naszych mam powiedziała. Znaczy każda z naszych mam, trzy mamy mamy w domu, tak? Mam mamę moją, mamę Agnieszki i jest Agnieszka, która też jest mamą. I każda z nich w jakimś stopniu wpłynęła na to, co chcę dzisiaj Ci powiedzieć. Przede wszystkim, kiedy dziękowałem im za to, że dały mi życie i dziękowałem mamy Agnieszki, mamie Agnieszki za to, że ona dała Agnieszce życie, po to, żebym mógł mieć tak cudownego przyjaciela w swojej drodze przez swój, swoje życie, to i mama moja, i mama Agnieszki powiedziała, a mogłam być lepszą mamą. Ja wiesz, może do końca nie byłam taką dobrą mamą. Czy oby na pewno? Czy mogłaś być lepszą mamą? Być może z dzisiejszą wiedzą wydaje ci się, że mogłaś zrobić pewne rzeczy inaczej, że mogłaś inaczej podejść do danej sytuacji, ale to byś zrobiła z dzisiejszą wiedzą. Natomiast ja uważam, że każda mama, każda mama, co do wyjątku, bez wyjątków, to jest mama, która postępuje najbardziej, najlepiej jak potrafi. To jest mama, która przekazuje życie, przekazuje miłość i przekazuje swój sposób życia, bycia i myślenia dla swojej, dla swoich dzieci w najlepszy możliwy sposób, jaki może tylko przekazać. Dlatego obwinianie siebie i mówienie sobie, mogłam być lepszą mamą, nie jestem dobrą mamą, znaczy nie, nie byłam dobrą mamą, to nie jest właściwe według mnie rozumowanie. Jest to coś, co na pewno ogranicza nas psychicznie, coś, co wpływa na to, że nie czujemy się dobrze tu i teraz. Pragnę Cię zapewnić, droga mamo, Nie mogłaś być lepszą mamą, bo na poziomie wiedzy, którą była, miałaś wtedy, jaką, jaką wyposażyła cię rodzina, społeczeństwo, środowisko, czy po prostu twoi rodzice, byłaś najlepszą mamą, jaką mogłaś być. I chciałbym, żebyś zawsze o tym pamiętała. Chciałbym, żebyś wiedziała o tym, że wszystko, co zrobiłaś, było najlepsze w danym momencie. To było najlepsze, co mogłaś zrobić. Nie możesz się obwiniać za coś, co było. Możesz ewentualnie zadbać o to, żeby jeśli jesteś młodą mamą, albo przymierzasz się do tego, żeby być mamą, albo na przykład, no nie wiem, jesteś mamą już, ale chciałabyś coś zmienić w swoim życiu, to możesz zadbać o to, co ewentualnie się zmieni w przyszłości. Natomiast to, co jest w przeszłości, chyba nie za bardzo się da zmienić. Dlatego zachęcam Cię na przykład do takich prostych rzeczy, które myśmy wprowadzili w swoim życiu i też chciałbym to dorzucić do tego naszego spotkania, które naprawdę dla nas zadziałały, jeśli chodzi o naszych dzieci, o nasze dzieci. Nasi chłopcy generalnie skorzystali na tym, mam nadzieję, że będzie im to dobrze, będzie im się dobrze żyło z tym w, tym, w swoim życiu. My na przykład zaczęliśmy bardzo wcześnie łapać swoich, swoich synów na tym, co robią dobrze. Bardzo często jest łatwo zwrócić uwagę na to, że ktoś robi coś źle i wytknąć mu to palcami. Natomiast kiedyś na bardzo mądrych szkoleniach ktoś nam powiedział: łapcie dzieci za to, co robią dobrze. Powiedzcie im, co robią dobrze, one będą robić dużo więcej tego, ponieważ będą chciały zwrócić na siebie w ten sposób uwagę. Kiedy będziesz wspominać i będziesz mówić swoim dzieciom czy ludziom wokół siebie, że coś robią źle, to oni będą robić dużo więcej tego złego, żeby zwrócić na siebie uwagę. To taka pierwsza rzecz, która nam pomogła. Druga rzecz, bardzo wcześnie zauważyliśmy, że nasi synowie ym, mogą nam pomóc. Tak naprawdę przychodzą na ten świat z troszeczkę y, takim czystszym spojrzeniem na pewne rzeczy. My dorośli bardzo często już zaprogramowani przez system, przez telewizję, przez zachowania wokół nas, zakładamy sobie różnego rodzaju filtry. Te filtry bardzo często wpływają na to, że nie jesteśmy w stanie podjąć świadomych decyzji, dobrych decyzji. Dlatego bardzo e, mocno pomogli nam nasi synowie. Oni mieli taką świeżość w podejmowaniu decyzji. Od młodych lat e, robiliśmy tak zwane spotkania przy stole, gdzie e, zadawaliśmy mu pyta- im pytania, jakby się zachowali w danej sytuacji. I oni bez tych filtrów bardzo często podpowiadali nam e, i w ten sposób również poczuli, że są ważni, ważni. I to będzie trzecia rzecz. Ważne jest, bo na przykład tego w niektórych momentach w moim życiu mi brakowało, jeśli chodzi o mojego ojca na przykład. Natomiast jeśli chodzi o mamę, to zawsze to działało. I bardzo często jest tak, że dzieci traktowane są jak coś gorszego, jak coś, co nie powinno zawracać głowy, jak coś, co powinno być po prostu odsuwane na boki i, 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 i w zasadzie dorośniesz, to będziesz wiedzieć. Tak naprawdę nasze dzieci potrzebują zauważenia, że są ważnym człowiekiem, że są kimś ważnym. I to był taki, to był taki trzeci element, który wydaje mi się, że pomógł naszym synom i, i nam tak naprawdę w tym, że mamy tak naprawdę cudowne kontakty. Mamy niesamowicie dobre kontakty, kontaktujemy się cały czas ze sobą, wymieniamy się ze sobą serduszkami, całusami, zawsze ze sobą rozmawiamy z szacunkiem i myślę, że te trzy rzeczy bardzo mocno na to wpłynęły. Natomiast jeśli jesteś mamą, która obwinia się dzisiaj, że nie zrobiła tak, jak, tak jak mówiłem w tym momencie, to nie możesz się za to obwiniać, bo nie wiedziałaś o tym. Być może nie wiedziałaś, być może nie wiedziałaś, jak to zastosować. Ważne jest, żeby nie obwiniać się za to, kim byliśmy. Ważne jest, aby popracować nad tym, kim możemy się stać. Bo to, kim byliśmy, to było najlepsza wersja siebie, najlepsza wersja nas w danym momencie. Także czy mamo, czy droga mamo, mogła być, mogłaś być lepszą mamą? Prawdopodobnie nie. Prawdopodobnie byłaś najlepszą mamą, jaką mogłaś się, jaką mogłaś być. Mam nadzieję, że będziesz Dzień Mamy obchodzić jako ten cudowny dzień podziękowań ze strony swoich dzieci, podziękowań dla siebie, że byłaś mamą i że bardzo mocno spełniłaś się w tym, co zostało ci dane. Mam nadzieję, że to było inspirujące. Życzę wszystkim mamom cudownego dnia. Życzę wszystkim cudownego weekendu, spędzenia z, ze swoim, swoimi najbliższymi, najbliższymi. A dla osób, które myślą, że nie warto zadzwonić dzisiaj do mamy, aby podziękować jej za to, że jest, przemyślcie to raz jeszcze. Wydaje mi się, że jeśli nie nasza mama, nie byłoby nas tutaj. Także chociażby za to, że jest, niezależnie od tego, co zrobiła do tej pory w naszym życiu i jak mocno się na nią gniewasz, podziękuj jej za to, że dzięki niej możesz wziąć dzisiaj oddech. To tyle. Trzymajcie się. Cześć.